Siema widzowie, dzisiaj gramy w nowego eventa. Ja już jestem w półfinale i tu się zbiera ten ja. Moim celem jest specjal. Zacięło mi trochę teraz. Znowu mi zacina. Znowu. O Boże, ale lagi. Dobra, już jest chyba git. Takie... Jest trochę kicha, bo emotki się schrzaniły. No. Będzie trzeba czekać na następną aktualizację, znając Stumble Guysach. Aha, super, odpadłem. Tych spłuczek już mam prawie 5 koła. No i ten. No i tych ofert jest tak dużo, że Jezus Maria. To jest cel, to jest cel. To jest mój cel, żeby to mieć. Okej, zagrajmy sobie w Legendary Block Dash. Bo ten event też jest spoko, bo na końcu jest specjalna emotka złotego banana. Ja sobie sprawdzę, ile by tak mniej więcej trwał ten film. Dobra, minutę trwał, no to jest okej, dobra, coś mi tu wyskoczyło. Ale dobra. Może... Ja nie mogę, znowu te laksy będą. Pięknie po prostu. Znowu mi się mazia, jak ruszam ekranem. Co jest? Ej, ale lagi. A to 20 gemów wstęp kosztuje. Dobra. Wy na stówę tego nie widzieliście, ale... No. Przenikanie przez ścianę. A co was tam kosi was? Szkoda, że już nie, szkoda, że nie ma na tych cyferkach. No ale nie oszukujmy się, BlueStacks to jest ten... To jest telefonowa wersja praktycznie, więc no. Robię coś ryzykownego. Dobrze, że nie poleciałem w drugą stronę, bo byłoby już po mnie. Jeszcze was zablokuję. O tak. O ty panie. Dobra, dobra, jesteśmy w półfinale. Aha, znowu się laguje. Oh my god. Ale lagi tu są. Jezus Maria. Ej, ja sobie nie wyobrażam tego. Halo? Jak ja go nie... Dobra. Sorry, że gram tak słabo, ale nie mam dostępu do emotek wszystkich.
Dobra. O mój Boże, nie przeniknę. Dobra. Odcięty. Oszukuję ludzi. Ktoś do mnie podbiegnie z punchem nos. Dobra. Ci ludzie mają większe IQ, niż się spodziewałem. Co? Dobra, dobra, ja zapomniałem, że miałem na tym puncha. W sensie wcześniej miałem puncha. Żebym za mapę wyjechał. O mój Boże, ale to laguje. Jezus, jeszcze reklama totalnie zlagowana. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na filmie. Dobra. Gram w normalny event. Może tu nie będzie lagować. Ale wątpię, czy ta teoria jest w ogóle prawdziwa. Ekstra. Idealna mapa na lagi po prostu. Ale trochę się obłowimy z tymi szuflami do kibla. Ono! Pięknie, pięknie. Dobra. Robię sobie tego mojego trika. Jak to wyszło? Ej, idealnie na styk. Na filmie miałem trochę więcej tego luzu, jak to robiłem. No co to za tryhardy do Treasure Island? Dobra, mam 5 spłuczek tylko, nie, ale znowu jedną spłuczkę zebrałem. W sumie to już nie jest spłuczka, to jest szczotka. A, dobra. Ja lecę moją strategią, kiedy mam tego mało. O, tam są ludzie jednak. Ekstra. Gram jak debil na tym filmie, serio. Kurde, 20. O Jezus Maria. Kurde, po co ja się tak bawię, jak... No dobra, co to było? Okay. Muszę to przejść, a te debile wszystko biorą. Tak, zebrałem jedno i się przesunąłem o jedno miejsce do tyłu, no. Rzeczywiście to jest fair. Jezus. Ale 16 to niepewne. 14 okej, ale ja wiem, że to mi się zaraz do tyłu przesunie. Wszyscy walczą o te, jakby to było życie. Dobra.
Zobaczę tipa, którego trochę, część, no. Aha, super, straciłem tylko. No wielkie dzięki. Co za debil. Pogadam z nim w szkole, bo on chodzi do tej szkoły, co ja. Co za debil, a byłem w półfinale i przeszłem. Może Block Dash byłby na finał. Co za głupi idiota. No, pięknie, znowu laguje. Nie dość, że ten typ mnie wrobił. Ja nawet nie wiem, co w tym momencie robię. Dobra. Aha. Aha. O nie, no bo butem się kiepsko wrzuca. No chyba, że robimy coś takiego. Sam się zrzuciłem. Dobra, widzowie. Myślę, że to już będzie koniec. A ty nawet nie masz grupy, więc no. Myślę, że to już jest koniec. W ogóle wszystko się chrzani w tym Stumble Guysie teraz. Ja się z wami żegnam. Narazka.